Witajcie traderzy, z tej strony Jakub Hiri, Gambit Tradera. Jesteśmy no już przy końcu, ale niezwykle ciekawego tygodnia handlowego. Wczoraj mieliśmy decyzję co do stóp procentowych i później arcyciekawą konferencję pana Powella. A jutro być może mamy najbardziej wyczekiwany, wyczekiwany moment na rynkach od całego kwartału. Jutro mamy tak zwany dzień trzech wiedźm, czyli dzień, kiedy w jednym dniu wygasają opcje na indeksy amerykańskie, kontrakty terminowe na indeksy amerykańskie oraz opcje na akcje na tych indeksach. Jest to dzień, który przynosi większą zmienność, zwiększony wolumen, no i oczywiście zwiększone z tym ryzyko. Tymczasem, i popatrzymy sobie na niektóre wybrane surowce, i mamy je przy szczytach swoich historycznych. Co może się wydarzyć jutro? Porozmawiamy sobie o tym za chwilkę. Serdecznie zapraszam. No i zaczynamy. Popatrzmy sobie na początku na e, miedź. Miedź po naszym, po naszych wejściach w tych okolicach, zgodnie z przewidywaniem po ruchu pięciofalowym rozwija się w falę piątą, której celem jest wybicie tego tutaj szczytu. My mówiliśmy, że będzie na pewno atak na ten szczyt, więc atak już jest, analiza jak najbardziej udana. No i teraz zastanówmy się, co dalej. Czy miedź ma szansę ten szczyt wybić i co następne, co na dalszej kolejności? No oczywiście, że miedź ma tę szansę wybić, bo wiemy, że jesteśmy w trendzie wzrostowym historycznie cały czas. Przy czym zauważcie, że te wybicia no, nie są jakieś przepotężne i też bym się nie spodziewał, znaczy inaczej, gdzie się ruch zatrzyma, to nie wiem, bo to tego nikt nie wie, tak? Natomiast spodziewałbym się, że jeżeli my ten wierzchołek wybijemy, to raczej będzie to na zasadzie wybicia jednodniową świecą i w kolejnym tygodniu spodziewałbym się powolnego gaszenia tego ruchu i dokonania jakiejś wewnętrznej tutaj chociażby korekty, chociażby tej wielkości. Na ten moment miedź jest w ruchu jeden do jeden, w korekcie jeden do jeden, ostatniej. I tak naprawdę po wybiciu tego szczytu lokalnego można by próbować handlować to do góry na wybicie właśnie historycznego szczytu na miedź. Dlaczego mówię o tej korekcie? Dlaczego boję się tych spadków? No po pierwsze jesteśmy przy historycznych szczytach. Przebijanie historycznych szczytów to jest trochę ruletka. Raz mamy sytuację jak na złocie, a raz mamy sytuację taką, że jest wybicie i głęboka korekta. Natomiast gdyby się okazało, że, jutr, że wczorajsze przemówienie Powella, gdzie Powell był wprost dość no, lekko jastrzębi, mówiący o tym, że wcale te obniżki stóp procentowych nie będą wdrażane jakoś bardzo szybko, ale rynek sobie zamknął uszy, wpatrzył się w obniżone prognozy makroekonomiczne, bo zostały one obniżone i uznał, że jako że one są obniżone, to gospodarka słabnie, to znaczy, że będą stopy procentowe obniżane. Mimo tego, że Powell mówił wprost, coś wprost przeciwnego. I ja spodziewam się, taki scenariusz bazowy, jak to się mówi, przyjmuję, że my się, jeżeli nie jutro, to w przyszłym tygodniu obudzimy, że jednak skoro ta gospodarka ma się gorzej, to może i stopy będziemy obniżać. No ale gospodarka ma się gorzej. To nie jest powód do hura optymizmu na indeksach, na metalach przemysłowych. To nie jest powód do hura optymizmu na ropie. To nie jest powód do hura optymizmu na indeksach. Historycznie zresztą, jak sobie prześledzicie obniżki stóp procentowych, to obniżki stóp procentowych zaczynały się, pomijając COVID oczywiście, to zaczynały się w momentach, yy, gdy indeksy pokazywały recesję. Wchodziliśmy w jakieś krótkie spowolnienia albo wręcz recesję gospodarczą. Na jutro mamy, mówię, dzień, kiedy wygasają te wszystkie opcje i kontrakty terminowe na indeksy. Wczorajszy ruch w górę na indeksach i, i moim zdaniem, i nie tylko moim, bo wczoraj na grupie Gambit Tradera mieliśmy właśnie live z tej okazji, żywo o tym dyskutowaliśmy. Na grupę Gambit Tradera serdecznie Was zapraszam swoją drogą, dołączyć do niej możecie poprzez kliknięcie linku w opisie tego filmu. No i tak trochę się zastanawiamy, co będzie, jak te opcje zaczną wygasać w poziomach, które nie są przewidziane, nie były przewidziane, nie były kalkulowane, bo ten ruch do góry no jest troszkę alogiczny. W mojej oczywiście ocenie skromnej. No i przejdźmy w takim razie do tego złota. No złoto, widzicie, wybiło ten ruch, ten, ten, ten poziom trzy tysiące. Mm, byliśmy przy szczycie, zaliczyliśmy poziom na wzrost, no i z tego miejsca poleciało to do góry ładnie i tutaj się nie zatrzymała cena do góry. Wybiliśmy szczyt, polecieliśmy, obecnie już minęliśmy nawet tę psychologiczną barierę trzech tysięcy, gdzie cena się zatrzymała. No i po wyjściu górą wiadomo było, że to już będzie lecieć dalej do góry. I teraz pytanie, dokąd? Złoto oczywiście będzie o tyle jutro walorem o podwyższonej zmienności, że jest wyceniany do dolara amerykańskiego. Dolar amerykański będzie bardzo podatny na te wygasanie jutrzejszych opcji. To więc też zerknijmy na niego, w jakim on jest miejscu, bo on jest w takim miejscu pułapce. Tu miało spadać, jak widać, pięknie spadło. Jak miało się zatrzymać, to musiałoby się tu zatrzymać, nie zatrzymało się. Spadliśmy do tego miejsca i to jest takie miejsce pułapki, bo my stąd możemy dostać powtórzenie tej korekty.
I dalej w dół. Ale my lokalnie tutaj jesteśmy cały czas, globalnie jesteśmy w trendzie spadkowym, ale tutaj od no już wielu, wielu lat towarzyszy nam trend wzrostowy na dolarze. Tutaj również mamy wybicie nowego szczytu, nowy dołek, korekta, no i impuls do góry. Więc jesteśmy też we wsparciu płynnościowym wynikającym z tego ruchu. Więc to miejsce, gdybyśmy patrzyli tylko na to, na ten ruch, to ono nie jest atrakcyjne do handlu w górę. Ale patrząc globalnie, już taka odpowiedź prosta nie jest. Chociażby po to, że może my właśnie się chcemy tutaj płynnościowo rozwinąć albo wykonać jakąś korektę. Tutaj jesteśmy w poziomach zakończenia korekty, no jeszcze troszeczkę brak, brakuje, żebyśmy tutaj mogli o, rozwi- o rozwijaniu się jakiejś korekty powiedzieć, no ale być może my chcemy stąd płynnościowo chociażby dojechać takim ruchem tutaj, w tej okolicy. No dopóki ta strefa trzyma, no to ja muszę się liczyć z tym, że to pojedzie do góry. I to samo radzę wam. No, podwyższony dolar amerykański oczywiście nie jest dobrą informacją dla surowców, dla których jest wyceniany. Dlatego złoto również może jutro zrobić nam, bardzo, było, bardzo by to była przyjemna niespodzianka, gdyby złoto jutro spadło nam do tych poziomów. Jutro czy w przyszłym tygodniu. I wtedy nie oznacza to, że handlujemy złoto w, w dół już, tylko w tej strefie będziemy szukać miejsca na dołączenie się do wzrostów. Ale taka korekta, jeszcze sobie wyrysujmy ją jeden do jeden. O, no to trafiłem prawie że idealnie. Ale taka korekta w tych poziomach no byłaby czymś bardzo, bardzo mile widzianym, zwłaszcza po takim gwałtownym wybiciu nowego A T H i byłaby ze wszech miar widziana. Ja nie zwracam na to za dużo uwagi, ale widzę, że R S I również jest bardzo rozgrzany. Jeszcze zerknijmy sobie na srebro, walor, którego normalnie nie analizuję, bo po ludzku go nie lubię, przyznam się wam, ale no też technicznie słucha się, tak? Mówiliśmy sobie na grupie, że wybicie tego szczytu będzie sygnałem, na, że będzie się działo na tym walorze. No i tutaj widzę, że nie zaliczyli dokładnie mojej strefy, no ale ruch został przewidziany prawidłowo, korekta i w górę do góry, w górę do góry.
I też jesteśmy przy historycznych szczytach. Złoto te historyczne szczyty już zaliczyło, więc dlaczego nie miałoby tego też zaliczyć srebro? Zwłaszcza że srebro jest tradycyjnie troszkę niedowartościowane. Ja osobiście nie jestem wielkim fanem korelacji złota ze srebrem, ale ona jednak występuje. Jak sobie prześledzicie ten wykres, na przykład te dołki, to jest grudzień dwudziestego czwartego roku, popatrzymy sobie na złoto w tym czasie, to jest tutaj też ta duża korekta, ostatnia, największa, to jest też grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc ta korelacja istnieje i trzeba ją, e, trzeba ją szanować. No, jutro będzie bardzo, bardzo ciekawy dzień. E, jeszcze raz serdecznie zapraszam Was do nas na grupę, przeżyjcie go z nami. Jutro o dziesiątej rano przegląd rynków surowcowych. E, poza tym powodzenia, pamiętajcie, grajcie ostrożnie, pamiętajcie o stop lossie, zarządzajcie swoim kapitałem. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia.